Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj będzie unboxing tej paczuszki. Mam nadzieję, że to, co miało przyjść, to przyszło. Ona jest nawet duża, tak naprawdę. Yy, wiadomo skąd kupowane. X krom. No i co? Otwieramy, nie? Już jedną folię, już jedną folię sobie <clears throat> otworzy, wziąłem. Hmm. Jeśli chodzi o nóż, karambit, ten, jakby kto chciał widzieć. No. To jest mój specjalny nóż do otwierania paczek, różnych rzeczy. No co? Dobrze tnie. Bardzo. Co? Co my to mamy? Uuu. Dobra. Pierwszą rzeczą dostajemy coś takiego. Nie szkody, nie szkody, nie kosztują ciebie. X komie. Reklama. Allianz. To jest, ale to nie jest najważniejsze, nie? Najważniejsze jest to, co mam tutaj. Może to pójdzie. Tak jest, poszło. Pudełko jak zwykle nic. I co my tu mamy? Oto o. Oto to. Tak jest. To jest to. To, to, to. Wiecie, co to jest? To jest Thrustmaster T.Flight Hotas cztery. Do czego mi to jest potrzebne? Do gier samolotowych. Kompatybilne jest z P S cztery, jak widzimy, z P S cztery. Yy, tak wygląda ten. Tak bok. Tak znowu. O, taka folia była. To jest joystick no właśnie do lotów. On jest kompatybilny z P C-tem oraz P S cztery, nie? To jest Thrustmaster T.Flight Hotas cztery. Dlaczego to zakupiłem? Z tego względu, że no chciałem, chciałem po prostu mieć do Microsoft Flight Simulator, ale nie tylko, bo też bym chciał skończyć wreszcie Ace Combat, Ace Combata siódemkę, a to się przyda na pewno, bo można grać na tej, na tej joysticku też. Dobra, otwieramy.
Wiadomo, jak użytkować. Karta na bok z tą folią. Dobra. Teraz tak trzeba, nie? Znowu wziąć. Yy, chyba instrukcja obsługi. Znaczy na pewno. Tak. Dobrze mówię. O. Pudełko. O, pudełko się przydaje, nie? Dobra. Jest, nie jest. O Jezu, jakie to wielkie. Duże to. Szczerze wam powiem. Duże. O, tak wam pokażę. Troszkę cofniemy. Jedno pudełeczko. I drugie. Uff, się zmęczyłem. Dobra. Teraz weźmiemy telefon sobie inaczej. Żeby nie było, przepraszam. O. I teraz tak. A. Yy. Wiem, że jest ciemno. To jest joystick. Tu aktualnie mamy joystick, nie? To jest joystick. No. Będzie ciekawie. Bardzo. Tu mamy przepustnicę, która można sobie... Nie wiem, czy można więcej dać. Chyba nie. Tak widzimy. Chyba nie. Tu mamy do regulacji prędkości, nie? O. Kurde. Fajne. Przyjemne nawet. No plastikowe, wiadomo. Ale jestem ciekaw, czy blokada będzie. Na pewno ta. Można też grać. Yy, tak, jak to się zakłada? Jest to razem złączone. Nie. Można też tak, to, tak sobie. Ale czy ja będę grał prędzej tak, nie? Zobaczę, że krótki kabel jest. A nie, dłuższy jest, dobra. Jest dłuższy, myślałem, że jest krótszy. Joystick. No, na miarę. Tak wam pokażę. To są przyciski.
Tu jest jeden. No, do Flight Simulator jest, będzie idealny. Tylko szkoda, że tak późno nagrywam. No ale myślę, że będzie trzymać prędkość. Na pewno. No i co? To by było na tyle chyba. W sumie nic takiego ciekawego nie dostaliśmy. A dostaliśmy w sumie no, tak, no ciekawego. No ciekawe to jest pad, tak? Joystick. Więc będziemy na pewno się uczyć latać na tym joysticku niebawem. Myślę, że na dniach będzie właśnie Microsoft Flight Simulator. Jeśli chodzi o tutaj jeszcze, żeby was nie skłamać, tu mamy... O! Eee. E no. Tu mamy jeszcze przyciski dodatkowe. Taki ten. Jestem ciekaw, czy będzie opadać. No chyba nie. O. Tak. Eh. Joystick masywny, duży. Cichutko chodzi. Można naprawdę. Obraca się. No. Będę to testował na live Flight Simu- Microsoft Flight Simulator. No i tyle. Tu jeszcze mamy taki joysticzek. Fajny. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Więc czekajcie. A ja się teraz melduję. Na razie. Hejo. Pa pa.